Tego typu inicjatywy są bardzo cenne, ponieważ często tu dajemy możliwość podsumowania pewnych etapów, pochwalenia się nowymi innowacjami. Mają charakter niewątpliwie inspirujący i dostarczają rozwiązań.
Dla mnie jest to ulubione miejsce w ciągu roku w zakresie konferencji. Daje mi to dużo inspiracji. Wychodząc stąd, czuję się, jakbym zrobił takiego małego MBA i to w dobrej uczelni.
Od lat cieszę się z tej inicjatywy. EUROPOWER dla naszej firmy to bardzo istotne spotkanie osób, które decydują o losach polskiej energetyki.
Ważne są miejsca, gdzie możemy rozmawiać, ważne są miejsca, gdzie możemy wymieniać opinie, ważne są miejsca, gdzie możemy dyskutować o priorytetach naszych działań i ważne są miejsca, gdzie biznes może się spotkać z przedstawicielami rządu.
Fantastyczny sukces organizatorów, jeśli chodzi o frekwencję. Frekwencja jest olbrzymia.
No jestem pod wrażeniem, jeśli chodzi o wydarzenie. Byłem tutaj uczestnikiem wielu paneli i słuchaczem podczas tych wydarzeń z przeszłości, natomiast dzisiaj to jest jak gdyby powyżej moich oczekiwań.